Prawdziwego mężczyznę poznaje się po tym, jak kończy, <laughs> nie jak zaczyna. I dokładnie tak samo wygląda sprawa ze stylistką paznokci. Jeśli po usuwaniu przez Ciebie masy paznokcie są cienkie, przepiłowane, bolesne i czerwone, to znaczy, że widowiskowo spieprzyłaś sprawę. I to tylko i wyłącznie Twoja wina.
Na szczęście nie zostawię Cię w opresji. Oddaję w Twoje ręce kurs, który autentycznie odmieni Twoje zawodowe życie, bo ściąganie masy stanie się bajecznie łatwe. W tym szkoleniu nauczę Cię, jak szybko skracać paznokcie frezarką, jak frezować, żeby nic klientki nie piekło, jak zmieniać gradację narzędzi, by naturalna płytka pozostała nietknięta i jak idealnie wygładzić i wyrównać powierzchnię naturalnego paznokcia.
Wyjaśnię też, czemu tuż po zdjęciu masy paznokcie są miękkie. Ale to wcale nie wina stylistki. To normalne. Ale trzeba umieć wyjaśnić klientce, skąd wziął się taki, a nie inny stan rzeczy. Pamiętaj, masz rok dostępu do szkoleń w Akademii Online. Za kursy płacisz szybko i sprawnie, dosłownie kilkoma kliknięciami i oglądasz je praktycznie od razu po zakupie. Poza tym samodzielnie generujesz imienny polsko-angielski certyfikat i zyskujesz dostęp do zamkniętych grup na Facebooku, gdzie cały czas możesz się ze mną konsultować i kontaktować. Skorzystaj już teraz. Zapraszam bardzo serdecznie.